Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Zaczynamy dzisiejszą audycję i już czekamy na telefony od naszych słuchaczy razem z Leszkiem Wspaniałym. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja myślę, że dzisiaj, co to dzisiaj mamy? Czwartek.
Czwartek, Wigilia piątku.
Czwartek. Czwartek, dziś sporo się będzie działo. Między innymi o godzinie 11 uroczyste otwarcie oddziału neurologii w Głogowskim Szpitalu Powiatowym po pełnej modernizacji. Tego dzisiaj na pewno w godzinach popołudniowych możecie się spodziewać na portalu miedziowe.pl i w naszych wiadomościach lokalnych. Natomiast teraz przez najbliższe już niespełna 30 minut wspólnie z Kasią czekamy na wasze telefony w temacie dla reportera. Tematy, które was ostatnio zaintrygowały bądź zdenerwowały, a którymi chcielibyście nas zainteresować, to oczywiście jesteśmy do waszej dyspozycji, żeby was wysłuchać, zanotować i potem spróbować zadziałać w tych tematach. Niektóre są ciężkie do załatwienia, niektóre niemal nawet, że od ręki uda się załatwić, a nieraz jak ktoś pyta, to drugi słuchacz odpowiada i takie interakcje nam się bardzo w temacie dla reportera podobają. Iwona Mierzwiak w tej chwili nie ma jej z nami na temacie dla reportera, natomiast jest z nami duchem, bo ciałem jest w Rudnej. Tam właśnie szykuję dla was kolejne informacje do portalu regionu miedziowe.pl, a także do naszych wiadomości lokalnych. W portalu miedziowe.pl też zaproszenie na dzisiejsze spotkanie do Lubina plus Liga Siatkarska. Cuprum zmierzy się z BBTS-em Bielsko-Biała. To będzie już ostatni mecz u siebie w tym roku kalendarzowym, natomiast wczoraj kapitalne spotkanie w Eurolidze, kolejne już piąte zwycięstwo koszykarek BC Polkowice po jakże dramatycznej końcówce zwycięstwo w Tango Bourges Basket 63-62. Mecz zupełnie by się inaczej zakończył, gdyby w ostatnich sekundach Francuski wykorzystały rzut za 3 punkty, ale piłka odbiła się od obręczy. Zbiórkę w obronie zaliczyła Stefani Mawunga i tym samym Polkowiczanki mogły rozpocząć taniec radości po zwycięstwie 63-62 i tym samym mają w dalszym ciągu okupowany przez siebie fotel lidera, co oczywiście nas bardzo cieszy. Bardzo się ucieszymy wspólnie z Kasią, jeśli do nas zadzwonicie. 726.
Tak, właśnie. 726 114 114, 18 już minut po dziewiątej. A my cały czas czekamy na wasze telefony i tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka.
Dokładnie. Czekamy, drodzy słuchacze. Nie dajcie się tutaj jakoś specjalnie namawiać, bądź jak to mój znajomy mówi, namuszać do telefonowania. Jeśli tylko macie jakieś tematy, bądź komuś chcielibyście zadedykować kwiaty i motyle, no to jak najbardziej tak. Kwiaty i motyle pod koniec przyszłego roku albo na początku 2024 Z całą pewnością będą się należały wykonawcom remontu trzech dróg powiatowych, a mianowicie wczoraj na konferencji prasowej podpisano umowę z wykonawcą, który wyremontuje jakże długo i często omawiany w naszej audycji odcinek od Krajowej Dwunastki w kierunku Jakubowa, między innymi przez Kurowice. Ponad 5,5 km trasy będzie wyremontowana. Będzie też wyremontowana ulica Obiszowska, czyli od Jerzmanowej w kierunku Obiszowa i też w kierunku Krzekotowa skręt z Krajowej Dwunastki w kierunku Goli. Tam również ta trasa będąca w fatalnym stanie w końcu doczeka się remontu. Wykonawca ma 13 miesięcy na wykonanie tego zadania, wchodzi już na pierwsze prace w styczniu, a takie konkretne, typowo drogowe, budowlane rozpoczną się wiosną, kiedy warunki będą pozwalać na to. Najpierw oczywiście wszystko rozpocznie się od prac przygotowawczych. Szerzej o tym dziś w moim artykule, już niebawem on się pojawi na miedziowe.pl. Zachęcam do lektury. 726 114 114.
Wie pan co? Jakieś parę tygodni temu dzwoniłem, że drzewo uschnięte na Moniuszki i obrońców pokoju. I popatrz pan diable nadal wycięli.
No to chyba dobrze, czy nie?
No to ja tak myślę.
No to co,
Chociaż to pochwała, nie?
służbom należą się kwiaty i motyle, co pan na to?
A mogą być słowiki, bociany bardzo... Tak, proszę bardzo, proszę, proszę.
Dobrze, to okej, bardzo dziękujemy za ten sygnał.
No to jedziemy.
Jedziemy.
Jedziemy, dziękujemy ślicznie.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Dziękujemy, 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 dziękujemy.
Ja już myślałam, że to będzie temat przypominajka, a tu proszę, temat zrealizowany i nawet są kwiaty i motyle i podziękowania.
Jak to było? Bociany i słowiki?
Tak.
Tego jeszcze u nas nie grali. Może na wiosnę nasz naczelny pomyśli o takim dżinglu, bociany i słowiki. Natomiast
Jakiś remiks.
ostatnio faktycznie służby tutaj wzięły się za te takie pousychane drzewa. Nie tylko, jak tu słuchacz mówi, moniuszki obrońców pokoju, ale też widziałem, że i na wysokości Kamiennej Drogi, na wysokości Pomnika Dzieci Głogowskich, tam były jakieś drzewa wycinane w pobliżu przejścia podziemnego, też były jakieś prace prowadzone i tu w okolicy ronda Konstytucji 3 Maja. No te drzewa nie wyglądały najlepiej, a teraz jest na to czas, żeby tego typu nie do końca sprawnie działające drzewa po prostu usuwać. 726 114 114. Mamy też nadzieję, gorąco w to wierzymy, że w miejscu tych wyciętych nasadzone zostaną nowe, ładnie się przyjmą i zielenią będą nas tutaj wiosną już cieszyć. Cieszy nas pierwszy telefon, czy będą kolejne, mocno w to wierzymy. Wspominałem o tym, o czym wspominałem? O dreszczowcu dla mistrzyń Polski.
O tym, że ostatni raz u siebie w tym roku zagrają dzisiaj siatkarze Cuprum, a dzisiaj też w portalu miedziowe.pl moja informacja o tym, jaki nowy sprzęt niebawem trafi do strażaków ochotników Serbów. Od dobrych kilku tygodni cieszą się nowym Fordem, a za 2-3 tygodnie w ich dyspozycji będzie już łódź ratownicza aluminiowa silnikowa, tak więc na pewno to dosprzętowienie poprawi też i jakość i działania. Tak więc gratulujemy serdecznie. Umowa z dostawcą tej łodzi już podpisana, tak więc za 2-3 tygodnie powinna już być, a strażaków na pewno cieszy to też, że bardzo ładnie i szybko, sprawnie idzie budowa nowej remizy. Na nią czekali ponad 60 lat, bo tyle działa jednostka OSP Serby i okazuje się, że dzięki pozyskanym środkom, no nie tylko tu, ale i w Ruszowicach, i w Przedmościu, i w Szczyglicach nowe remizy powstają, natomiast ta w Serbach, no faktycznie tu mury pną się do góry. Czy dzisiaj doczekamy się od Was, drodzy słuchacze, kolejnych telefonów? Wspólnie z Kasią oczywiście na to czekamy. Zaczęliśmy dzisiaj kwiatami i motylami. Co będzie następne? Czas pokaże.
726 114 114.
Dzień dobry. Ja dzwonię z ulicy Krochmalnej.
Tak?
Z placu zabaw u nas pozabierali karuzelę, ping-ponga i tego, nie?
Mhm. Mhm.
Chciałbym tą sprawę poruszyć, kiedy, bo to już dzwonione było wcześniej.
Tak.
Nie wiem, odzewu nie ma ani nic.
I już panu mówię, to jest właśnie odzew, bo zgłaszaliście nam państwo z ulicy Krochmalnej, że plac jest zaniedbany, zachwaszczony, nieczyszczony, natomiast teraz te urządzenia zabrano, żeby je odnowić i na wiosnę postawić nowe.
Aha, a druga sprawa jest taka. Przystanek był zdemolowany, bo ludzie. Dzieciaki przychodziły po prostu z miasta, zdewastowali przystanek. Pracownicy przyjechali, powycinali ten przystanek autobusowy i nie wiem, miał być odnowiony i postawiony. Nie wiem, czy w tym roku to będą robić, czy jak.
Przystanek Komunikacji Miejskiej na Krochmalnej, tak?
Tak.
Wie pan co, z tego co ja kojarzę, to on był tam nagminnie dewastowany. No i czy na pewno osoby przychodzące z miasta, jest pan przekonany?
No to raczej tak, bo to prawie każdy dorosły mieszka, nie? A dorosły nie zdewastuje tego.
Nie będę tu ferował żadnych wyroków, natomiast zapytamy. Czyli rozumiem, że aktualnie wiaty przystankowej nie ma w ogóle na Krochmalnej.
Mhm.
Nie ma, tak? W tej chwili jest...
Nie ma, tylko ten jeden był, nie? To oni wycięli go, mieli go odremontować i postawić na nowo, nie?
Mhm.
Bo tutaj dzieciaki wiadomo też, są niektórzy, co do szkoły jeszcze jeżdżą, nie?
Mhm.
A ten śnieg czy też pada, nie mają gdzie się schować nawet.
Czyli usystematyzujmy. Na chwilę obecną ta wiata, która była wcześniej zdewastowana, została kompletnie zdemontowana, nie ma nic. Jest po prostu przystanek, ale bez wiaty.
Tak, to jest sam słupek tylko stoi, że autobus czerwony może stawać.
Jasne. Okej, no to zapytamy, kiedy tam wiata się pojawi. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. No i teraz pytanie.
Bo ta wiata tam była, ona chyba była częściej zniszczona niż w całości. Kiedy się pojawi i czy w ogóle się pojawi? Zapytamy na pewno.
To startujemy z drugą połową dzisiejszej audycji Temat dla reportera.
Zmian żadnych trenerzy nie dokonali. W dalszym ciągu na boisku Kasia Prałat-Idzik i Leszek Wspaniały. Czekamy na wasze telefony. W rezerwie jest Iwona Mierzwiak, która jest w terenie po prostu. Natomiast no, najbliższy kwadrans jest dla was, drodzy słuchacze. Ja za chwileczkę będę zadawał pytanie odnośnie wiaty przystankowej na Krochmalnej. Co po jej zdemontowaniu, czy wróci tam jakaś nowa, czy po prostu już tylko będzie słupek, ponieważ notoryczne naprawianie czegoś, co jest niszczone i oczywiście to wszystko z naszych podatników pieniędzy, no to pytanie, czy jest zasadność, żeby tam taką wiatę stawiać. No ale skoro była, no to powinna wrócić po naprawie, czy po prostu zamówieniu nowych elementów. Ja przypomnę, że rocznie Gmina Miejska Głogów na tego typu pracę, czyli usuwanie aktów wandalizmu, zniszczone przystanki, powyrywane kosze, połamane ławki wydaje grubo ponad 100 tysięcy złotych. Tak więc to nie są małe pieniądze. Zanim coś zniszczycie, bardzo mocno włączcie myślenie i niech taka czerwona lampka wam się zaświeci. Nie, lepiej tego nie robić. Natomiast co lepiej robić? Zadzwonić do nas.
I wtedy nam się czerwona lampka zapali.
Tak, i u nas cały czas się przy mikrofonach świeci, a jak wy dzwonicie, to taka magiczna zaczyna po prostu tutaj nam migotać i tak, te to w ogóle dzisiaj jak zwariowane.
Migać, jak nasze lampki na choince.
Nie, teraz się uspokoiły.
Tak.
Dzień dobry. Ja dzwonię z taką prośbą, ponieważ pomiędzy starostwem a Kauflandem jest takie przejście łączące te dwa obiekty, tylko że od strony Kauflandu jest parking i tam stają właśnie jak jest to przejście auta i tak naprawdę jak się idzie z torbą z zakupami, to nawet nie ma jak przejść, bo jest za wąsko.
Mhm.
Żeby tam jakieś słupki postawić od strony Kauflanda, żeby można było przechodzić.
W którym miejscu dokładnie?
To jest przy parkingu koło Kauflanda, jest taki kawałek chodnika zrobiony, żeby osoby mogły przechodzić tam.
Mhm. No dobrze, notujemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Wrócę jeszcze do jutrzejszego kiermaszu świątecznego, który organizuje Głogowskie Stowarzyszenie Otwarte Drzwi, targowisko przy Saturna w Głogowie. Cały dochód z kiermaszu, który potrwa od godziny 8 do 13, przekazany zostanie dla Izy Bagrowskiej, uczennica Zespołu Szkół Ekonomicznych w Głogowie. Zachorowała na nowotwór na mięsaka i tu potrzebuje zdecydowanego wsparcia. Jest też już stworzona oficjalna zbiórka publiczna 2022 łamane na 5942 łamane na OR i to na zbiórki.gov.pl możecie śmiało znaleźć i przekazywać swoje wsparcie dla Izy, która tego wsparcia właśnie potrzebuje. Zachęcamy i zapraszamy, a jeśli macie chęć nabyć jakieś pyszne ciasta, tudzież ozdoby świąteczne lub inne gadżety, to zapraszamy Was na targowisko przy Saturna w Głogowie w sobotę od 8 do 13.
Tam Głogowskie Stowarzyszenie Otwarte Drzwi będzie na was czekać. Iza też zapowiedziała z mamą, że jak tylko będzie dobrze się czuć, to pojawi się, żeby wam osobiście za to wsparcie podziękować.
Dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie, czy byście mogli coś pomóc, bo nie wiem, czy to z policją, czy bo tu Straży Miejskiej nie ma. Na ulicy Spadzistej jest droga i chodniki po prawej stronie i po lewej. I na całej długości chodników samochody parkują całkowicie na chodnikach. Jakby ludzie, mieszkańcy nie mogli sobie wjeżdżać do podwórka, tylko zostawiają samochody po prostu całkiem na chodniku. Jadąc wózkiem z dzieckiem, musisz jechać po ulicy. No trochę to jest niebezpieczne, czy moglibyście się tym zająć?
Tak, możemy to zgłosić, między innymi w Krajowej Mapie Zagrożeń też na policję bezpośrednio. Natomiast jeśli są takie przypadki, to też prosimy o interwencję, bo no, nie wszędzie służby mogą być w jednym czasie. Natomiast jeśli ja osobiście...
Tak, ale tak, tylko że jak to tam po prostu pojechał tam około 16 na całej i te auta nie, że one parkują część koła na ulicy i część koła na chodniku, tylko on całkowicie wjeżdża na chodnik, a ty jadąc nawet wózkiem z dzieckiem, to musisz przejechać ulicą, bo nie jesteś w stanie, żeby się zmieścić.
No tutaj oczywiście po pierwsze zgłosimy, a po drugie apel do tych kierowców, no w jaki sposób te prawa jazdy i egzaminy zdaliście, tak więc tutaj nie o to chodzi, żeby ten dokument znaleźć w chipsach, jak się mówi kolokwialnie.
No my tak, ale chyba mieszkańcy chyba nie, bo zamiast parkować sobie w podwórku, no to woli sobie zaparkować na drodze, a ludzie idą, nie?
A no to już jest w ogóle trochę dziwne, bo mając podjazd pod dom, to raczej tam się zostawia auto, a nie parkuje się na całym chodniku.
Dokładnie, bardzo bym był wdzięczny. Cała ulica Spadzista, od samej góry, można powiedzieć, od tutaj jak jest od góry, od strony Castoramy do samego dołu.
Od świateł. Mhm. Jasne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Pozdrawiam, do usłyszenia. No i tu apel do kierowców, no, żeby zostawiać miejsce dla przechodniów na chodnikach, bo chodnik tak naprawdę jest dla pieszych, a nie koniecznie, żeby zaparkować tam auto i to tak po całości, żeby zająć cały chodnik. Tak więc tutaj taki apel i prośba. My oczywiście zgłosimy tutaj sugestię naszego słuchacza. Ja osobiście to czekam, kiedy Spadzista doczeka się takiego generalnego remontu, bo ona mogłaby spokojnie zostać przemianowana na Studzienkowa.
Tak, to się zgadza.
Bo jadąc tamtędy szału można dostać i wcale się nie dziwię, że jest ograniczenie do 40, bo ci, którzy jadą szybciej, to też ryzykują nieco. Nawet nie nieco, tylko zdecydowanie ryzykują, jak jadą za szybko. Tak więc, no, ale z tego co wiem, to Spadzistej na razie w planach nie ma. Remontowany jest chodnik i budowana jest ścieżka rowerowa w pobliżu, czyli na ulicy Wita Stwosza, tak.
Wita Stwosza? A tam już się rozpoczął ten remont?
Tak, prace ruszyły i od strony skrzyżowania z Kazimierza Wielkiego.
O.
Parę dni temu opisywałem to na naszym portalu regionumiedziowe.pl. No i tam zdecydowanie bardzo długi odcinek będzie remontowany chodnika, no i też nowa ścieżka rowerowa, która Na pewno ucieszy rowerzystów, myślę.
No i nie tylko rowerzystów, pieszych też, bo to taki właśnie chodnik, który bardzo długo czekał na to, żeby był taki no nowocześniejszy.
Był jednym też z najczęstszych gości naszego tematu dla reportera, bo często słuchacze dopytywali, kiedy w końcu
Tak, właśnie. Ciekawe, czy później będą często kwiaty i motyle za ten chodnik, jak już będzie gotowy.
no on ma iść właśnie, ma być poprowadzony aktualnie wzdłuż szkoły podstawowej numer 14, potem, że tak powiem, przychodzi na drugą stronę ulicy i ma to wszystko być wyremontowane, w sumie na nowo wszystko ma być zrobione na wysokości wejścia na stadion przy Wita Stwosza, tak więc będzie naprawdę w końcu w sposób cywilizowany można przejechać rowerem i poruszać się piechotą. Drodzy słuchacze, temat dla reportera czwartkowy powoli dobiega końca. Jeśli ktoś chciałby jeszcze na finiszu tutaj nam sprintem na metę wbiec i poinformować o jakimś temacie, to z Kasią oczywiście zanotujemy ten temat. Ja już pytanie o przystanek na Krochmalną zadałem. Myślę, że do jutra tą odpowiedź uzyskam i będziemy naszemu słuchaczowi mogli odpowiedzieć. Bardzo dziękujemy za dzisiejsze zgłoszenia. To było całkiem sympatyczne 30 minut z wami spędzone. Zapraszamy na jutro na 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.